Witajcie! Dzisiaj przypomnimy sobie katechizm polskiego dziecka. Pamiętacie, zrobiłam dla Was takie książeczki. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Coś ty dla niej? Wdzięczne dziecię. Coś jej winien? Oddać życie. Pięknie powiedzieliście ze mną ten wierszyk. To teraz, kochani, przypomnijmy sobie piosenki Jestem Polakiem. Pokazujemy paluszkiem. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, stąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pięknie ze mną śpiewaliście. Prezentację wysłałam rodzicom i znajdziecie je na stronie internetowej przedszkola i O R E F. Miłego śpiewania!